Policjanci z Wydziału Prewencji Lubińskiej Policji zostali wezwani na interwencję do jednej z podlubińskich miejscowości. Z treści zgłoszenia wynikało, że młody mężczyzna nożem wycina roślinność oraz rozrzuca ją po drodze, przy tym jest agresywny. Gdy funkcjonariusze przyjechali na miejsce, potwierdzili zgłoszenie. Jezdnia była pokryta roślinnością, a ponadto pod nią ukryty został rower, aby uniemożliwić przejazd samochodom. Mężczyzna, gdy zauważył policjantów, ukrył się. W trakcie sprawdzenia pomieszczeń mieszkalnych funkcjonariusze na strychu ujawnili granaty oraz amunicję z czasów drugiej wojny światowej. dwudziestosześcioletni mieszkaniec gminy Lubin został zatrzymany i trafił do policyjnego aresztu. Arsenałem militarnym zajęli się saperzy. Teraz policjanci szczegółowo wyjaśniają okoliczności całej sprawy oraz skąd i w jakim celu zatrzymany mężczyzna posiadał granaty oraz amunicję. Za jej posiadanie bez wymaganego zezwolenia grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności.